Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale z zapisami, moi drodzy. Możecie zostawić łapę w górę po więcej pluginka. Teraz lecimy na drugiego wirusa, nie? Główna gra. Była bakteria, to teraz wirus. Szybko mutujący patogen, niezwykle trudny do opanowania. Okej, mogę tu jakieś geny wstawiać. Premia APT, otrzymaj bonusowe DNA. Czekaj, darwinista zwiększa prawdopodobieństwo mutacji twojej zarazy, zmniejsza mutację. Twoja plaga jest trudniejsza do wyleczenia. No dobra, niech będzie. Teracyt zwiększa drażliwość twojej zarazy drogą lądową. Okej. O Jezus, sorry. Daję twojej zarazie bonus w suchym środowisku, w wilgotnym klimacie, niech będzie. Dodatkowe DNA przy dewolucji. O, dobra. Okej, jak go nazywamy? Jak nazywamy tego wirusa? Panowie. Do you have any idea how we can... Może non-sub? Może non-sub. Tak naprawdę. Może non-sub. Może non-sub. Non-sub. Albo Antosz. O, Antosz. Mister Antoszaraburiak. Antosz, zostajesz wirusem, który jest przeznaczony do zarażenia całego świata, Antosz. Antosz, jesteś wirusem i musisz zarazić cały świat i go zniszczyć, stary. Wiesz, o co chodzi? Zostałeś wyznaczony do tego zadania, Antosz. Pomyślnie wyewoluowałeś Antosza. Fantastycznie. Na Ukrainie już pierwsi ludzie zarażeni Antoszem są. Ty, Antosz zaraża blisko granicy z Polską. Wiedziałem. Widzisz, Antosz, jak cię rozkminiliśmy z wizami? Od razu wiedziałem, co planowałeś, Antosz. Od razu wiedziałem, Antosz, co planujesz. Od razu wiedziałem, co masz w zanadrzu, nie? Zmutował objaw. O, objawy to dewoluujemy. Szczury, bo szczury szybko rozwijają, nie? Szczury szybko przechodzą z kraju do kraju. Oj, będzie chyba Polska musiała jakąś operację przeprowadzić, Antosz, na te laboratoria, bo coś mi tu nie gra, zobacz, już Białoruś zarażona, Litwa, Jarmolenko, Kowno, Putin, Związek Radziecki. Co tu się dzieje? Pięknie, dobra. Oczywiście odporność na leki, odporność na ciepło i odporność na zimno. Fantastycznie. Teraz poleci, panowie, strasznie szybko. Dziękuję, Apokalipto. Teraz poleci bardzo szybko, Antosz na całą Europę leci. Całkowicie poleci na całą Europę. Krzemu jest tyle, że to jest w ogóle, wiesz, o co chodzi. Okej, objawy, trzeba nudności. Dewoluuj i dewoluuj, świetnie. Rozprzestrzenianie nic nie mam. Mało punktów mam w ogóle. Ciężko się rozwija Antosza.
Tak serio. Ciężko się rozwija. Aktualnie tylko Ukrainę zaraziliśmy. Polska jest tak średnio. O, Niemcy wreszcie poszły. Dobra. 8 punktów rozprzestrzeniania. Oj, oj, oj. Ty, Skandynawia? To się nie... Nie wiem jakim cudem. O, jest, Rosja poszła i Bliski Wschód. W sensie Indie poszły. Dobra. W sensie nie Indie, tylko Iran. Więc to będzie super. Jeszcze Turcja. <clears throat> Muszę cofnąć torbiele. 12 punktów DNA. Komary. I teraz to powinno lecieć, nie? Większość odporność na leki. No mogę większą odporność na leki, ale na razie widzisz, że on dobrze sobie radzi, nie? <clears throat> Też ile on ma tych? To potrzeba 28 punktów, chłopie, żeby mieć lepszą odporność na leki. A my dopiero zaczynamy jeszcze zarażać, nie? Tak z stajniaka. Wysypkę rozwinął. Widzisz, bo to dewoluowanie kosztuje punktów i to mnie strasznie spowalnia w rozwoju, ale dzięki te... Jezu, jak poszło! Koreę obie! Stary, co tu się dzieje? Widzisz to? Jak to poleciało masowo. Ale Europa się trzyma. Chyba trzeba leki, nie? W Europie. Bo w Europie mamy dostęp do dobrej medycyny i dobrych leków, więc tutaj chyba będzie trzeba, widzisz, znowu wysypka, objawy. Muszę zrobić dewaluację. To chyba muszę zrobić. To niech będzie niestabilne to. Japonia jest, świetnie. O, Stany Zjednoczone, dobra. Jak Stany Zjednoczone siadają, to już później samolotami i wszędzie docieramy, zobacz. Antosz, zobacz jak twoją chwałę i twoją sławę śledzę, chłopie. W sensie nie śledzę, tylko jak twoją chwałę i twoją sławę, chłopie, rozprzestrzeniam na cały świat, nie? Wiesz, o co chodzi? To jest niebywałe wręcz. Wielki Antosz podbija cały świat, nie? W Plague Inc. Antosz przywraca Wielki Czerwony Związek Radziecki. Kaszel? No nie wiem, czy to nie będzie problem. Dobra. Ty, ale Islandii nie zarazi? Jak to? Bezsenność. No dobra, teraz to już nie będę dewoluował. O, świat zaczyna badać nad nową chorobą i to jest problem i trzeba leki wziąć dwójeczkę. To chcę oczywiście. Dobra, i teraz powinno pójść bardzo szybko po lekach. Bardzo szybko powinno pójść, żebyśmy byli w stanie się rozprzestrzenić na resztę świata. No i wiesz, o co chodzi, mordeczko? Ale leczą już Antosza. Problem troszeczkę. Lotniska są zamykane. Ty, to w takim bądź razie, jak lotniska są zamykane, to co ja mogę ulepszyć? Komary? Czekaj, a może coś z objawów jeszcze, żeby podnieść zaraźliwość? Żeby człowiek na człowieka kichnął, kaszlnął, cokolwiek. Śmiertelność? Ty, to może być kichanie. No kichanie jest OP.
Ja dzisiaj kichałem i widzisz, zaraziłem was już wirusem. Wszyscy na streamie, którzy byli podczas mojego kichnięcia, muszą mnie zasubskrybować, bo was zaraziłem pieniędzozą. O, musicie dać suba po prostu, bo inaczej... No bo inaczej macie lipę, nie? No co tu dużo mówić. Bo inaczej się nie wyleczycie, a jedynie możecie dostać remedium na chorobę, jak będziecie mieli subskrybenta, bo naprawdę szczepionek mamy mało na streamie i jakby to powiedzieć, no panowie, jest ograniczona ilość, nie? Więc no kto nie dostanie szczepionki, no to prawdopodobnie padnie, więc wiecie, o co chodzi. Oczywiście jakby ktoś miał na przykład poniżej takiej średniej europejskiej IQ, to chciałbym wytłumaczyć tutaj, że ja sobie żartuję, nie? W sensie, ja wiem, że 90 pewnie procent ludzi to rozumie, ale no jednak jakby znalazł się jakiś procent ludzi, którzy na przykład powiedzmy są chorzy, bo są graczami Hoja, są chorzy w takim kontekście, że kochają gry Paradoksu. Zobacz, prawie wszystko zaliczyłem, w sensie prawie wszystkich zaraziłem. 30% leków jest zrobione i nie mam Islandii, czyli jestem w dupie. No w sensie jeszcze nie jestem w dupie, ale no nie zarażę Islandii, przegrałem. Antosz, to przez ciebie. Antosz, to przez ciebie przegrałem tą kampanię, nie? Mam nadzieję, że jesteś z tego dumny, stary, nie? Bo nie mam jak dotrzeć do Islandii, chłopie. A myślałem, że pójdzie jak spłatka. Lekarstwo jest na Antosza kompletne w 50%. Antoszem nie da się zdobyć światu. Niestety. Ty, a ja bym dostawał punkty za deewoluowanie i koszt 1 punktów DNA. Nie. Nie wiem, zrobimy to. Widzisz, no staram się, ale no nie przeniosą mi tego na Islandię i już nie będę w stanie robić tego. Ajajaj. Tak blisko było, nie? Tak było blisko, stary. W 70% mają kompletne ten, nie? Lekarstwo. Nie jestem już w stanie nic zrobić, panowie. Szkoda. Było blisko. Rozbijam im te fiolki z lekami, ale no to nic nie daje, nie? Widzisz, to jest dotkliwość, ale nie wiem, rozprzestrzenianie już nie mam co dać na przykład. No mogę to dać.
Nie wiem, no dałem to. Nie wiem, to jak można morzem będzie płynął ten wirus, bo ja już nie rozumiem. Przegrałem, panowie. Nie udało mi się Antoszem zarazić całego świata i go zniszczyć. Mają lekarstwo. Widzisz? Mają lekarstwo i je teraz rozprowadzają na całym świecie. Przegraliśmy. Upadeczek, panowie. Nie udało się wirusem zarazić całego świata. I tu mamy Houston, we have a problem. Troszeczkę. Mamy problem, panowie. Kusi mnie, żeby podejść do tego jeszcze raz. Dziękuję wszystkim za oglądanie na kanale z zapisami. Możecie zostawić łapkę i lecimy dalej.